Cześć moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie, oto Skibidi Toilet Brawl. Zapraszam was bardzo serdecznie do wspólnej rozgrywki. Zaprosiliście mnie, o nie, od razu zginąłem, zostawcie lajka. Mega fajna gierka, e, tutaj już bardziej, więcej jest do roboty, bo my walczymy jako takie, e, patrzcie, zombie tutaj podchodzą i musimy takie zombiaki, atakowanie, niszczenie fal, to już jest taki tower defense trochę jak, wiecie, że, że tutaj musimy falę pokonać, mamy falę piętnastą i żeby je pokonać, to troszkę się napocimy, tak szczerze mówiąc. Ale powiem wam szczerze, że czy ja zadaję im w ogóle obrażenia jakiekolwiek? A! Już mnie tu zje! Tytan e, e, toaleta! Nie, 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 zostaw mnie, tytanie toaleto. Jezu, to są same takie duże gagatki, ja cię gwiżdżę. Nie, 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 panie, panie. Panie, to tak być nie może, tak być nie może. Muszę postać zrestartować w ogóle. Gierka całkiem zacnie wygląda. Mamy naprawdę bardzo dużą ilość postaci tutaj. Tylko problem jest następujący. Nie mogę iść, nie mogę wrzucić go to lobby. I tytan nawet jest tytan zegar, jak widzicie. pięć tysięcy obrażeń. Tylko problem w tym wszystkim jest taki, że ja nie jestem w stanie tutaj prawdopodobnie, wiecie, atakować. Tu jest więcej tych tytanów zegarów. O, dostałem jeden przecinek pięć. E, Szczerze, mi się wydaje, że tu jest coś nie tak. Ja powinienem wyjść z tego. No właśnie, tak wygląda lobby. Tu mamy postacie, jak widzicie, które można kupić. pięćdziesiąt toalet i mam Speakermana. Mamy różnego bro, rodzaju bronie. Tutaj są oczywiście settings. Myślę, że możemy sobie tu... A, muzyka, ja nie chcę muzyki. No, to jest raczej niezbyt dobre. To jest raczej niezbyt dobre. Mamy ekwipunek, mamy sklep prawdopodobnie, w którym możemy kupić Microwave Mana. Titan Microwave. O kurka. Game Passy jakieś. Jesus Christ. Cuda nie widzę. No dobra, ale tak szczerze mówiąc, bo ja akurat nie chcę iść do tej fali, które oni mają, bo to przecież ja, ja przegram, ja zginę. Czy mogę mieć swoją falę, czy raczej nie? Tu chyba są tylko twórcy. Ła, co tu się dzieje? Dobra, weźmy to, przyciszmy, bo tu trochę za głośno. Co ten gościu tu robi? Mogę z nim pogadać? Uh, I'm chilling here, okej, czyli ten sobie tu chilluje, odpoczywa, czyli muszę jednak tam iść, ale tu się kredyty tak słabo zdobywa, powiem wam szczerze. No ale jak to jest fala siódma, to być może przejdziemy. Czy ja mogę tam wejść? Dobra, jestem. Dobra, o, tu są takie mniejsze toalety, więc prawdopodobnie jesteśmy w stanie to w jakiś tam sposób wygrać. O, już dostałem dwa siedem, także jest, jest dobrze. Czekajcie, o, o, zaraz go tu, o, pięknie, czyli jestem w stanie tutaj nafarmić sobie te postacie, tak żeby były lepsze, tylko inni mi zabierają kasę i to jest takie średnie, powiem wam, że to jest takie troszkę słabe.
O, tylko i dostaję jeden pieniążek, jeden dolar za pokonanie każdego tego toalety. No pewnie im mocniejsze, tym więcej. A, policja! Policja mnie tu atakuje. Dużo ich tu jest. Dużo ich tu jest, moi drodzy. A, tu są mega szybkie. Policjanci są szybcy. Patrzcie, ja nie jestem w stanie ich tutaj... A, panie police! mister Police, bo tutaj mnie atakują. A, tu jest więcej ich. Dobra, może... A, ała! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Ała, tu jest gigant pająk! Szybko, szybko, pokonajmy go. Dobra, tu jest celownik, że mu coś tam robię. Dobra, Spidera tutaj pokonaliśmy chyba. Dobra, jest. Mam już osiemnaście, potrzebuję pięćdziesiąt, żeby te lepsze tutaj zdobyć. Jest fala ósma. Na razie ci tu mają tytanów, jacy oni są ogromni, tak szczerze mówiąc. Nieźle. Patrzcie, tak, pyk, wszystkich tutaj pojedziemy. O, Jesus Christ. A ten co to? G-Man tu lata? Czy mi się... A nie, to ty telewizor. Okej, okay, to są telewizory. Ale ja tutaj chyba nic nie zarabiam przez to, że oni tak atakują. A powinienem chociaż troszkę dostawać, jak, jak tam zniszczą kogoś, nie? To by było bardzo sporo. Chociaż trochę. Bo ja tak naprawdę A zero cztery dostaję chyba, jak oni to niszczą, więc zawsze coś. Tylko muszę po prostu przeżyć, a ten... Ten tutaj się zbagował chyba. Dobra, bierzemy te toalety. O, plus jeden pieniążek, a to są jeszcze te słabsze, a ten już ma jetpacka, więc tak... O Jesus Christ. Za dużo was tu jest. Dobra, podchodzę tutaj do tytanów, bo to tytani mnie mogą tu ochronić, mam nadzieję. Albo i nie. Jesus Christ, a ile to... Jaka gigantyczna toaleta. Wow, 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 spidery. Wstrzymać lejce. Proszę na mnie nie lecieć. A tu zwykły, słaby, słaby z pistolecikiem kameraman. Gdzie mi tam do jakiegoś kozaka? Więc musimy uważać. O panie, dobra, atakuj go. Czemu tylko zero jeden i zero osiem? Halo! Ja chcę naprawdę dużo. A chyba jak zranię chociaż trochę, czyli, czyli muszę chociaż troszkę zranić, to dostanę jakieś grosze, jak oni mi to potem tam killną je, nie? Chyba na takiej zasadzie. O Jesus, dużo już tu idzie.
Na szczęście nie muszę klikać, to jest dobre, bo ja klikałem, ale możecie przytrzymać myszkę i to samo strzela. Oho! Tu już gruba arty- artyleria przychodzi. O, i czyli muszę po prostu delikatnie zranić parę tych toalet, żeby było git. Żeby była gitara. Ale będziemy... Wydaje mi się, że chyba nóż powinienem tutaj ogarnąć. Mam nadzieję, że tym nożem to zrzucają jakby te, te rzeczy. Prawda? Bo jak nie, to będzie kiepsko. Dobra, mamy następną falę, trzynastą. Ej, fajna gierka, ale mogę biegać! A ja nie wiedziałem, że mogę biegać. Kurka, no to dobrze. To mi na pewno przyspieszy. Pomoże w rozgrywce. Poranię sobie ich trochę, żebyśmy dostali potem trochę kasiorki, nie? Bo jak jest zranie, to potem jest y, możliwość, że dostanę coś tam, parę groszy. Jak widzicie, chociaż trochę, bo oni to niszczą mi od razu. Wszystko jak leci. Ale myślę, że te pięćdziesiąt na ten nóż to by by się przydało. To by się zdecydowanie przydało. Dobra, tu patrzcie, cyk. Patrzcie, od razu dostanę. Od razu dostanę troszkę tych pieniędzy, jak oni tam je zniszczą wszystko. To jest gigantyczna różnica, więc mogę sobie tak bić, tak strzelać i tytani tu zrobią za mnie robotę. Patrzcie, pyk. Tutaj jeszcze, a to jest od nas. Jakie oni mają fajne postacie, Jesus. Okej, mamy czterdzieści dwa, więc jest dobrze. Jakiś jeszcze jeden został i teraz mamy falę piętnastą. Nieźle. Dobra, pierwsza toaleta. Tutaj kolejne. Musimy na to uważać. Ja sobie tu, tak jak mówię, ja szybko, szybko je tutaj e, obiję, żeby dostać te parę groszy z nich. Ale fajnie, fajna gierka, podoba mi się, naprawdę. Dobrze, że mi ją polecacie. Jak macie więcej gierek na Robloxie ze Skibidi Toilet, to, to dawać, dawać. Będziemy to sprawdzać, testować, będziemy grać. Jaka wasza jest ulubiona gra? To będziemy częściej grywać. Słuchajcie, będzie się działo. Lubię testować tak te gierki. Tyle dzisiaj. Eloszka, loszka.